Niektórzy z Was pisali mi, nie kupuj tej koszulki, te statystyki są nierealne, a zresztą sam autor komentarza napisał Ci, że korzystał z grupek. Inni z kolei pisali, ale po co to drążyć? 20 tysięcy to 20 tysięcy i wyskakuj z koszulki. Rozumiem, że jak kasjerka w sklepie nabije Wam zamiast jednej kostki masła 4, to też nie dociekacie, tylko płacicie. No w końcu wyświetlacz kasy pokazuje taką kwotę, no to wszystko jest ok. Dla osób, które tak piszą, tak myślą, mam informację, to tylko wasza ułomność, a nie norma. Każda myśląca istota docieka, analizuje i stale poszerza zakres swojej wiedzy. I dzięki tej historii dzisiaj znowu czegoś nowego się nauczyłem. Po wiadomościach od wielu z Was widzę, że poprzez te filmy Wy również. Powiedzmy sobie to jasno i wyraźnie. Nie ma możliwości naturalnego zdobycia 20 tysięcy polubień komentarza pod filmem, który ma nieco ponad 70 tysięcy wyświetleń. Dla dzieci i osób o niskim ilorazie inteligencji wytłumaczę, że to nie jest liczba wejść w sekcję komentarzy. I powiem Wam, że autor komentarza, który finalnie zdobył ponad 20 tysięcy polubień, też jest tego świadom. I cieszę się, że od początku nie owijał w bawełnę, tylko przyznał się, że korzystał z grupek do nabijania sobie nawzajem lajków. Wielu z Was uważa, że nawet to jest nierealne, a takie grupki mogą dobić co najwyżej kilkanaście polubień, a nie kilkanaście tysięcy. Ale ja mu wierzę. Przez cały czas kulturalnie prowadził konwersację, skrupulatnie tłumacząc pojawiające się znaki zapytania. Wydaje mi się osobą szczerą i z klasą, ale może też po prostu jestem naiwniakiem. Niezależnie od tego, jak to faktycznie wyglądało, uważam, że za tą lekcję powinienem zapłacić, a mój nauczyciel powinien otrzymać wynagrodzenie. Tak więc koszulka Barcelony trafi do autora komentarza, który zdobył ponad 20 tysięcy polubień. Jesteśmy już nawet umówieni na spotkanie po powrocie tej osoby do Polski, bo wkrótce wylatuje za granicę i wróci dopiero pod koniec stycznia. Dokładnie 31 stycznia się zobaczymy i dla Was również będzie to udokumentowane, aby potem żaden pies ogrodnika nie napisał mi, że nie wyskoczyłem z koszulki.